Juwenalia!
Politechnika, Wydział Elektryczny, jesteśmy przebrani za grzeczne dziewice.
Andrzej, historia, jestem przebrany za Beatlesa.
Paulina Ciba, jestem przebrana za Statuę Wolności.
Jestem przebrany za policjantkę.
Jesteśmy z różnych uczelni, dlatego pomysł na mieszankę wedlowską. Dokładnie.
Marta, jestem przebrana za Cruellę Demon.
Agnieszka Urbaniak, piratka, yy, filologia polska.
Za złodziei! Z Bollywoody!
Ola Dmitrzak, kulturoznawstwo, czwarty rok.
Są fankami Beatlesów i Żółtej Łodzi Podwodnej oczywiście.
Reprezentuję nasz Uniwersytet Medyczny.
Chiński Nowy Rok w S U S.
Ja jestem e, czerwonym kapturkiem, koleżanka jest pszczółką Mają.
No militarny styl, tak, proszę Państwa, tutaj e, zagraliśmy się naszą zgraną superpaczką.
U E P, jestem rektorem U E P.
Jesteśmy przebrani za Ku Klux Klan.
Krzyżacy! Krzyżacy! Krzyżacy!
Jestem przebrana za bukę. Juwenalia!
Rządź się przez te dni radośnie i sprawiedliwie.